The Manor, czyli posiadłość. Jezus Maria, co się stało? A nie, dobra, to się wczytywało. Wspaniale. To jest... To są tak, słuchajcie, inne doznania niż jak się gra. Co to? To ma, na górze ma nogi, na dole ma nogi? Ja pierniczę. Ale to słuchajcie, naprawdę to są takie... To są tak, słuchajcie, inne doznania. Jak się gra, kurde, i się widzi wszystko tak w ten sposób. Ja pierdzielę. To jest masakra. Łociesz, cholera jasna. <laughs> O Jezus Maria, ja pierdzielę. Boże święty. Chyba się mną drzwi zatrzasnęły. R. A, U, w sensie będzie run. Ja cię pierdzielę. Orzesz, kurde, blady, nie. <laughs> Ja cię pierdzielę. Kurde, a ta szklanka się zbiła, stukła. O kurde. Ja pierdzielę. Co ci mówię wam, to są... To, tak jak naprawdę Outlast jest straszny, nie? Outlast jest straszny. Ale to jest, słuchajcie, coś zupełnie innego, nie? Ja po prostu nie mogę. Ja pierdzielę.
Jezus Maria! Ja pierdzielę! Nie no, przezabawne. Chyba Easy temu dziecko powiedział dowcip, nie? Tak się tak pieje, kurde, jak głupi. Nie no, super, po prostu obrazek super. Ja pierdzielę. Kurde, skąd w ogóle wzięli takie kurde obrazki? Co wy tak miga w ogóle tutaj, kurde? Ja pierdzielę. Nie, super to jest ta szafa. Książki, to jest książka. Jezu, coś się tam... Nie, ja nie mogę w to grać, słuchajcie, właśnie, dajcie mi spokój święty. Wy tam jesteście kurde cwani, bo wy sobie siedzicie cholera w środku dnia, właściwie macie wszystko w dupie, patrzycie sobie tylko na ekran i się ze mnie śmiejecie, a to nie jest wcale śmieszne, naprawdę, to nie jest śmieszne. Wierzcie mi, że to nie jest śmieszne, to naprawdę można kurde zwariować. Jezus Maria! To można zwariować, <laughs> myślę takie naprawdę. Wyłącz ten telewizor! Ja już wolę TVN oglądać. Ja pierdzielę, nie. Ja cię pierdzielę. Nie, no kurde, no. Nie, słuchajcie, to jest... Nie, błagam. Jezus Maria, tam coś było! Tam coś było! Tam było, to było dziecko, ja pierdzielę. Ja słuchajcie, mam ciary mi przychodzą. To jest, nie. To jest, nie, nie, nie. Jezus Maria, nie chcę tu być. Ja pierdzielę. Ja <laughs> Nie. Dajcie mi święty spokój, błagam was. Nie, pierdzielę. Nie, ja już chcę mieć to z głowy. Ja pierdzielę, to jest ciemno. Jezus Maria! Boże święty. Nie no. Dobrze, że zażyłem wczorajsze majtki dzisiaj, kurde, bo tak to by się dzisiejsze zmarnowały. Co tak hałasuje, kurde blade. Jezus Maria! To, co tam się stało?
Kurde blade. Nie wiem, gdzie mam iść. Nie, kurde, to jest za ciemno tu jest. O Boże święty, no nie no. O Boże, zamknięte jest z dwóch stron. No tam jest przejście, dobra. Nie, kurde. No nie, no znowu coś. Ja pierdzielę, co to za głos? Nie, cholera jasna. Boże święty, spierdzielam. O Boże! <laughs> Nie, no to jest tak straszne. <laughs> Nie. Jezus Maria, dobra, jest jakieś duże pomieszczenie. Aha, no super, będę już teraz rzeczy unosić. O Boże, co to jest za cień? Wspaniale. O Boże święty, nie no. Ja pierdzielę, no. Nie, to jest, słuchajcie, to jest najstraszniejsza giera, jaką grałem w życiu, nie? Autentycznie. Ja pierdzielę. O kurde blade, spierdzielaj stąd! Aaaa! Koniec. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. To było autentycznie, ale to było autentycznie... To było autentycznie najstraszniejsze przeżycie, kurde, jakie w życiu, cholera, w grach doświadczyłem właśnie, nie? To jest koniec, znaczy to jest koniec tego etapu, nie? Tam są dalsze etapy, ale ja nie wiem, czy ja chcę w to grać więcej już. Nie, Boże święty, ja po prostu, słuchajcie, wierzcie mi, że ja się cały trzęsę, nie? Ja pierdzielę, no mówię wam, to było coś tak strasznego. Autentycznie się cały trzęsę. Trzęsę się. No mówię, to było coś tak strasznego. To, że jest dzień tutaj, to nie ma znaczenia, słuchajcie, bo jak ja zakładam te słuchawki, to ja, znaczy te słuchawki, to do tego Oculusa, to ja nie widzę nic, w sensie jest ciemno całkowicie. <laughs> Kurde, co za giera, ja pierdzielę.
Nie, to było tak straszne. Czy polecam tę grę Oculusa dla fanów horrorów? Słuchajcie, jeżeli ktoś jest fanem horrorów, to słuchajcie, mówię wam, żaden film, żadna gra nie zrobi na was takiego wrażenia jak to. <clears throat> Autentycznie.